Witajcie, to z kości, szybka wrzutka dziś na stole Micro Dōjō, wynalazek z KS-a i taki naprawdę mikro, bo główna plansza to jest taki tu maciupeńki kafelek. Cała gra zresztą przyszła w ogóle w takiej kopercie, w środku tylko kilka wypraseczek takich mini, żeby sobie wydusić żetoniki i tyle. I mamy całą grę. A w grze mamy te nasze tytułowe dojo. Mamy 4 postacie, którymi będziemy na zmianę ruszać po planszy. Mamy zasoby w formie monetek czy trzech monet, ryżu, potrójnego ryżu. Wreszcie każdy z graczy ma swój znacznik postaci, znaczniki punktów. Oprócz tego z puli zadań podstawowych lub zaawansowanych wybieramy sobie tutaj zadania, ustawiamy od góry, ustawiamy po 3 losowe budyneczki po bokach z kilku dostępnych. No i zaczynamy nasz wyścig po punkty. Gra skończy się w momencie, kiedy któryś z graczy zdobędzie 7. punkt lub skończą się wszystkie zadania, no i wtedy ten, kto ma więcej, zwyciężył. W naszej rundzie robimy prostą rzecz. Po prostu przesuwamy dostępną postać na pole obok, no i wykonujemy to, co na tym polu się znajduje, a następnie oznaczamy naszym znacznikiem. To oznacza, że przeciwnik nie może tej postaci poruszyć. Następnie gdzieś tam przeciwnik się poruszy, no i w mojej turze muszę już zaznaczyć inną postać, poruszyć się i oznaczyć. No i teraz jak będziemy się poruszać, no to będziemy aktywować te pola, które tu się znajdują. A tu będziemy po prostu pozyskiwać albo monetki, albo ryż. Będziemy mogli też zbudować odpowiedni budyneczek. Na dole mamy jego koszt, a także co nam daje, czy punkty, czy na przykład dodatkowe złoto, czy gdzieś tam będziemy mogli na przykład aktywować budynek i za 3 ryże zdobyć sobie punkt. Ikonka budynku mówi też, że możemy usunąć jeden ze swoich budynków po to, żeby dostać jeden punkcik. No i wreszcie mamy symbol A, czyli akcja. W akcji możemy zrobić kilka rzeczy. Możemy aktywować zadanie. Patrzymy, jakie ma kryterium, no i kto wygrywa, ja czy przeciwnik, a gierka jest, nie wiem czy wspominałem, dwuosobowa. Czasem opłaca się oddać zadanie jedno przeciwnikowi, bo na podwójną A zaraz drugie, lepiej punktowane możemy sami zdobyć i być może da nam to zwycięstwo. Za te A też będziemy aktywować właśnie te niektóre budyneczki. Za A będziemy mogli też zrobić dotację, czyli za 5 monet albo 3 ryże dostać jeden punkt lub też wymienić 2 do 1 zasoby. No i tak naprawdę to wszystko. No, ścigamy się o te 7 punktów. Jakby kogoś interesowało, jest też wersja Solo, tu z kartami, są też moduły bardziej zaawansowane i tyle. No prosta, dwuosobowa, szybka gierka. Nie jest to może jakiś mega hicior, ale całkiem przyjemny tytuł. No jeśli ktoś lubi wynalazki, mikrogierki, no to tu będzie na pewno zadowolony z tych mikroskopijnych rozmiarów. Można by grę pewnie zrobić jako duży tytuł z mepelkami, figurkami, super żetonami, ale fajnie, że w sumie mieści się ona naprawdę dosłownie w małym pudełeczku, którego notabene zresztą <laughs> nie było. No i co? No tyle. Jeśli lubicie małe giereczki, szybkie giereczki, całkiem nawet sprytne i będziecie mieli okazję zagrać w Micro Dōjō, to też to zróbcie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.